Moi kochani, idziemy dalej w nasze rozważania. Przypominam, mamy ukochanego kapłana. Kto się chce zdecydować na spowiedź, to dzieci czym prędzej. A my idziemy w kolejne rozważanie Matki Bożej. Oto Matka Boża daje nam orędzie o prawdziwe znaczenie tytułu Królowa Polski. Moje dziecko, przychodzisz do mnie z nadzieją, że uratuję świat. Gdyby ludzie wierzyli, że poprzez modlitwę rzeczywiście można poprawić los świata i swój własny, świat byłby uratowany. Ale tak niewielu, moi drodzy, wierzy. Przypominam, gdyby w Hiroshimie posłuchali gońca, nie byłoby tam bomby atomowej. Te rodziny, które wzięły za różaniec, zostały uratowane. 16 osób. Austria wzięła, moi drodzy, do ust zawołanie chorwackiego dominikanina i rozpoczęła przez 10 lat modlitwę na różańcu. Wygnała Rosjan w 55 z Austrii. Na Filipinach wzięto do ręki różaniec. Wygnano dyktatora z Filipin. Tych wydarzeń różańcowych jest wiele. Europa wzięła do ręki różaniec w 1571. Powstrzymano ogromną inwazję turecką na Europę. Gdyby Polska w Siekierkach w 40 w Warszawie, w 43 Warszawa posłuchała i wzięła do ręki różaniec, nie byłaby zrównana ziemią. Posłuchali Anglików, masonów, podpuszczeni przez Ratingera, specjalnego przysłańca, który chciał zmusić do powstania. Więc dzieci drogie, wyrżnęła się Warszawa, 400 tysięcy ludzi zamordowanych i miasto ruina w 95%. My dziś mamy to samo wołanie Matki Bożej. Weźcie się za modlitwę, a poprawicie los świata i swój własny. A świat będzie uratowany. Dzieci, nie ma chętnych. Wpatrzeni ludzie w obraz bestii, czyli telewizor, słuchają to, co tam ci opętani wam przekazują. Hieny, które żerują na waszej niewinności i głupocie. Objawiam się właśnie dlatego, abyście poznali, że jestem rzeczywista i że mój tytuł Królowa Polski to nie napis wykreowany przez artystę i to nie pobożne życzenie waszych przodków, ale rzeczywista rola, jaka została mi zadana na mocy prawa obowiązującego w waszym kraju wiele lat temu.
Przypominam, we Lwowie nie było tłumów na intronizacji Matki Bożej. Dwóch biskupów czy jeden, paru senatorów, tyłki się wszystkim paliły, Polska w niewoli. Lwów był wtedy wolny, więc wrócił król do Lwowa. I tam dokonano tego dzieła w małej sali, zachowując procedury państwowe. Więc jest to akt prawny, akt państwowy, dzieci. Nasi dziadowie o tym się na pewno na tu ziemiach, na południu Polski dowiedzieli gdzieś może 100 lat po tym wydarzeniu. Dopiero śluby lwowskie nabrzmiały w swojej potędze, kiedy Polska straciła wolność, kapujecie. Przypomniano sobie o tym, że my Matkę Bożą mamy za królową. A ta ucieczka <clears throat> do Matki Bożej, dzieci, swe źródło ma w cudownej obronie Częstochowy przez Matkę Bożą. Ojciec Kordecki, miałem w ręku ten rękopis, napisał książkę, którą dedykował królowi Janu Kazimierzowi i opisał tam, w jaki sposób 5000, moi drodzy, <clears throat> szwedzkich żołnierzy nie było w stanie pokonać 182. To są fenomeny dzieci łaski Bożej i opieki królowej. Tylu było ludzi w Częstochowie w dniu obrony. 182 albo 186. Tylu było obrońców. <clears throat> Więc Maria mówi, Królowa Polski to nie napis wykreowany przez artystę, to nie pobożne życzenie naszych przodków, ale rzeczywista rola, jaka została mi nadana na mocy prawa obowiązującego w naszym kraju wiele lat temu. Było to zapisane również i w dziennikach miasta Lwowa. Wróg robił szybko wszystko, żeby te kartki powyrywać, żeby one zniknęły z polskich archiwów. Przypominam, akt intronizacyjny pisał Andrzej Bobola, święty. Dziś wychodzą na jaw nowe rzeczy. On miał prywatne objawienia. Matka Boża mu podyktowała ten akt, moi drodzy, intronizacyjny. Matka Boża mu podyktowała. Dopiero nasza droga też przez to zyskuje dzieci na smaku. Bo to wszyscy ukrywają. Prywat tak się tego boją. I król dlatego uległ.
On go przekonał, że to jest wola z nieba. A widząc swoją beznadzieję, tonący ratunku się chwyta. Król nie miał państwa. Wszystkie stany polskie zdradziły króla. W Wielkopolsce Opaliński, Radziwiłł na Litwie. Wszyscy uznali Gustawa, króla Szwecji, za króla Polski. Kapujecie? Wszyscy oddali hołd. Garstka ludzi została wierna Janowi Kazimierzowi. W kierunku Lwowa Zamość powstrzymał marsz Szwedów, moi drodzy. Na Lwów, tam było to słynne przyjęcie, stąd nazwa w Polsce stół szwedzki. Obrońcy, moi drodzy, Zamościa zrobili wielką ucztę na stołach przed bramami miasta, rozumiecie? No i poczęstowali posłów, że chcą, moi drodzy, żeby się Polacy poddali, jak zobaczyli, jakie mają żarcie i tak dalej. Tam były potężne armaty. Szwed nie mógł podejść pod miasto. Wycofał się więc. Wysłał 1000 żołnierzy. Przekroczyli San, poszli w kierunku, moi drodzy, Lwowa. Tam była zasadzka polskiej kawalerii. Wyrżnęli wszystkich. Wróciło 2 czy 3. Więc nie miał żadnej wiadomości Gustaw, więc nie poszedł na Lwów. Nasza jazda zabawiła się w ciuciu babkę. Wysłali kilkudziesięciu jeźdźców na spotkanie zwiadu szwedzkiego 1000 koni. Jechali tak bez szyku, rozumiecie, że ci byli przekonani, że to jest halastra. Więc krzyknęli trąbionego. Nasi uciekali, później sygnał dowódcy, szyk bojowy. Z lasu wyszły wojska. No i wybili Szwedów, nie? Dlatego Matka Boża zostawiła Lwów wolny, aby tam dokonać tego aktu. Matka Boża to jest nie tylko królowa Polski, ale jest to król. Bo król oddał jej we władanie wszystkie ziemie. Obiecał poprawę doli Włościan, etc. Wszystko po kolei tego Matka Boża zażądała. Tego nie wykonano aż praktycznie do drugiej połowy XIX wieku. <clears throat> Idziemy dalej, co nam Maria mówi. Dopóki nie zostanę pozbawiona tego tytułu również na mocy prawa, jestem waszą królową. Choćbyśmy się nawet upierali, że Maria mówi, jestem waszą królową, co to znaczy? Że musi być król, kapujecie, bo nie może baba być królową, nie mając króla.
No to tak prosto pomyślcie, nie? No my wiemy z naszych orędzi, że wtedy we Lwowie Polska zrobiła nieświadomą intronizację na króla Pana Jezusa. No bo skoro Matkę Bożą obrała na króla, a znamy teraz, w jaki sposób Maria jest zjednoczona w Trójcy Świętej, która jest, jestem, która jestem, więc Polska wtedy Jezusa obrała za króla. Jak pan Trzaskowski wygra wybory, to dzieci może sobie spokojnie taką ustawę wprowadzić, nie? Niweluje decyzję króla Jana Kazimierza II. Dzieci, Matka Boża przestanie być królową Polski. A naród polski to są mistrzowie świata w wyborach. Szlachcic w zagrodzie, równy wojewodzie, każdy mędrek nieskończony patrzy na świat przez swój pępek, a nie interes Boga, interes Polski i narodu. Więc w związku z tym wybieramy tak jak, a nie inaczej. Na te wybory, Panie, daję wam wolną rękę, róbcie już agitację, nic wam nie powie. Za to baby, coście tu robiły, kiedy były październikowe wybory rok temu, kiedy wyście agitowali, moi ludzie, kiedy ja wam podałem, w jakim kierunku idziecie, a wy bezczelnie na mojej pustelni i do mnie przysyłaliście maile i do pani Agnieszki, żeby księdza przekonać, że ma głosować inaczej, więc dzieci drogie, teraz was zostawiam samych. Wybierzcie sobie Hitlera. Teraz wam, dzieci, nic nie powiem, ani nie powiem, na kogo będę głosował. Skoro jesteście tak mocne, bo te dzieci, ja tu kiedyś te imiennie baby spadną po nazwiskach, rozumiecie? To tak imiennie tu zlecą, rozumiecie? One tu dalej przyjeżdżają, dzieci nic nie czują, nie? Po prostu wy nie macie rozeznania, co zrobili z Polską i jakie jest kłamstwo. Więc teraz zostawcie, posłuchajcie episkopatu, co wam powie duch. Bo teraz dobrze wiecie, że jesteśmy w nocniku jako katolicy na ziemi polskiej. No i trzymamy rękę w nocniku, nie? Tyle nam zostało. Chodziły kumki urojone i mówił, ja błagałem was wtedy, racja stanu, jakie JP2 czy inne dziwactwa, rozwalą nam wszystko. Choć mówiłem uczciwie, jedni i drudzy tacy sami. Ale ci przynajmniej opóźnią pewne decyzje, więc ci teraz wszystko na hura.
Przypominam, obecny prezydent jest katolicki. Pan Bóg mówi, jaki jest naród, takiego wybiera prezydenta. A już was uwodzą, bo mówią na głos, że chcą być prezydentem katolickim. Mistrzowie świata. Bogu dzięki, że jest rok króla. Najlepiej byłoby, gdyby wam rządzący to, co planują, wybrali komisarza zamiast prezydenta. Mówią, że zgodnie z konstytucją. To byłoby najlepsze dla waszego rozumu wybranie. Dopóki nie zostanę pozbawiona mojego tytułu, również na mocy prawa, jestem waszą królową. Dlatego nie jest mi obojętny los mojego narodu. Bo skoro jest królową, więc Matka Boża ma prawo mówić, dlatego nie jest mi obojętny los mojego narodu. Chcę wam przypomnieć o tym tytule, bo wypowiadacie go ustami, a nie sercem. Jakbyście mówili sercem, to byście posłuchali Matki Bożej. To by w zakonie czasów ostatecznych było 100 tysięcy Polaków, a nie 1000. W tym głównym pionie 840 dzieci. Taki ten naród jest maryjny, no i królowo Polski uznaje tylko ustami, a nie sercem. Zakon czasów ostatecznych, ostatnia łaska dla świata, dzieci, jest dziełem Maryi. Chcę wam przypomnieć o tym tytule, bo wypowiadacie go ustami, a nie sercem. Wypowiadanie go sercem oznacza, słuchać tu uważnie, żebyście zrozumieli, o co to Maryi chodzi. Uznanie mojej władzy i mądrości oraz prawa do kierowania waszym narodem. Uznania władzy Matki Bożej. Matka Boża jako królowa tworzy zakon mariański, raptem 1600 ludzi przez 10 lat. Czy posłuchał naród Matkę Bożą Polską Królową? Daje nam cały szereg wytycznych. Błaga o modlitwę, o post, o codzienną mszę świętą, o adorację. Słuchają. 3 lata wołam o dzieło Eliasz 9000.
Że jak będę miał 9000 Polaków codziennie chodzących na modlitwę przez deklarację, uratuję Polskę. Mamy 2006 osób. Dzieci, to cieszę się. Dziękuję, rozumiecie? Te ostre słowa nie mówię dziś do was, tylko śleję do całego narodu, bo może ktoś te słowa usłyszy i może go to ruszy. Więc Matka Boża przychodzi i daje wytyczne, ma prawo do kierowania narodów. To jest wola Maryi. Niewielu, moi drodzy, chce słuchać. <clears throat> Kiedy się objawiam, przychodzę jako matka zatroskana o los swoich dzieci. W Polsce objawiam się jako królowa, bo będąc matką nie przestaję być królową. Bo to Matkę Boga i ludzi we Lwowie w 656 roku naród polski wybrał na królową Polski w niebo wziętą. Żebyście mieli świadomość, cała Polska żyła tymi orędziami z 608 roku. To, co powiedziała Maria Mancinelliemu w Neapolu jezuicie: nazywaj mnie królową Polski w niebo wziętą. Nasz naród, nasz król Zygmunt Waza IV uroczyście dziś przyjął Mancinelliego w 610 w Krakowie. Wysłał 200 huzarów, czyli cały hufiec huzarii na granicę Polski, karoce, wozili go do Polski jak króla. Polska <clears throat> przejęła się wtedy, moi drodzy, tą prośbą Matki Bożej, nazywaj mnie królową Polski w niebo wziętą. Bo ten naród niesłychanie mnie czci. Mówiłem wam, w XVI wieku był rozkwit rorat. Całe wsie, miasta, wszystko chodziło na roraty w grudniu dzieci. To była tak ogromna pobożność, że urzekała świat. Od papieża Urbana, później, moi drodzy, VIII w 1669 roku biskupi polscy uzyskali przywilej, że na tej mszy świętej jest gloria i chwała. A oni wszyscy udowadniają, że tak nie było, dzieci. Papież był urzeczony polską pobożnością. Tytuł, jaki mi został nadany, upoważnia mnie do ingerowania w losy Polski i do wyrażania mojej woli wobec całego narodu.
Nie chcę odebrać władzy rządzącym poprzez moje objawienia, ale pragnę wskazać błędy i kierunek, w którym należy wam iść. Pragnę, aby moja wola była respektowana. Więc raptem 1200 Polaków posłuchało Matki Bożej i podjęło wyzwanie dzieła Zakon Czasów Ostatecznych, około 2000 w wymiarze ciurlów Gwardii Narodowej podjęło pokutę narodową. To wszystko, na co ten naród dzieci stać. Czy to wystarczy? Nie wiem. Czas pokaże. A wy albo doświadczycie ratunku ojczyzny, albo dzieci ukochane, będziecie świadkiem pożogi, płomieni, nieszczęść, lawy, chorób, kataklizmów. Amen.